Kilka dni temu na facebookowym profilu Centrum Rehabilitacji Markmed pojawił się taki oto wpis. Czy baner Markmedu na stadionie i meczu piłki nożnej K S Z O Ostrowiec to przypadek? Nie sądzę. Ciekawe, jaki będzie dalszy ciąg tej historii. My jesteśmy ciekawscy, więc zapytamy. Zapytamy doktora Marka Wiechecia, właściciela Centrum Rehabilitacji Markmed. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie doktorze, więc co się kroi?
E, troszeczkę uprzedzę bieg wypadków, a ponieważ oficjalne rozpoczęcie programu, który chcemy rozpocząć w porozumieniu z Centrum, we współpracy Centrum Rehabilitacji Markmed razem z klubem K S O Ostrowiec, a przede wszystkim Akademią Piłkarską K S O. Jest to <clears throat> program opieki medycznej i fizjoterapeutycznej dla uczestników Akademii i który zawiera w sobie kilka elementów.
E, dokładnie trzy etapy, a jeden z nich to dostępność do rehabilitacji. Co to oznacza dla dzieciaków z Akademii K S O i ich rodziców?
Tak, postanowiliśmy w jakiś sposób <clears throat> ułatwić dostęp do rehabilitacji. Firma Markmed prowadzi działalność komercyjną, ale w porozumieniu z zarządem klubu i z panem dyrektorem Akademii K S O postanowiliśmy udzielić istotnego rabatu dla uczestników Akademii, po to, żeby dostępność zabiegów rehabilitacyjnych, zabiegów, zabiegów konsultacji lekarskich, ortopedycznych, przede wszystkim ortopedy i ortopedy dziecięcego, była większa.
E, w sporcie dziecięcym i młodzieżowym kontuzje są częstym zjawiskiem, bo dzieciaki się rozwijają, rozwijają też swoje umiejętności, co wiąże się z dużymi obciążeniami fizycznymi. W jaki sposób można zapobiegać urazom?
Tak, to o czym pan redaktor mówi jest bardzo istotne. Zawsze musimy pamiętać o tym, że młode osoby, dzieci, młodzież, która decyduje się na uprawianie sportu, to jest również ten okres, kiedy rosną, dojrzewają. To jest niezwykle istotne, dlatego że dla organizmu jakby w tym samym czasie są podawane dwa obciążenia. Obciążenie wynikające z naturalnego wzrostu i rozwoju oraz obciążenie treningowe. Istotne jest to, żeby to w prawidłowy sposób zbalansować. Także na pewno tego typu działania, dostępność do rehabilitacji, możliwość konsultacji będzie powodowała zmniejszenie ilości kontuzji i urazów.
Przejdę teraz do drugiego etapu i od razu zadam pytanie, czy w obecnych czasach u dzieci i młodzieży często występują wady postawy?
Tak, wady postawy, szczególnie po pandemii, <clears throat> mamy obraz tego, że no po prostu tych wad postawy, problemów ze statyką ciała jest bardzo dużo. Na to nakłada się jeszcze problem z siedzącym trybem życia, z korzystaniem z urządzeń elektronicznych typu telefony, komputery, laptopy. I rzeczywiście jakby obraz postawy ciała, zaburzenia statyki ciała to bardzo często spotykany problem wśród dzieci i młodzieży.
Zresztą to nie są tylko obserwacje jakby z naszego gabinetu, są to ogólne obserwacje. Wystarczy wspomnieć pana profesora Molika, rektora Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie, który prowadził bardzo szeroko zakrojone badania dotyczące stanu jakby fizycznego dzieci i młodzieży, ale to są również spostrzeżenia, które zostały wymienione w licznych raportach W H O, czyli Międzynarodowej Organizacji Zdrowia. To jest problem wady postawy, to jest problem wśród dzieci i młodzieży.
I w projekcie, który MarkMed będzie realizował wspólnie z Akademią K S Z O, chcecie temu przeciwdziałać i będziecie wykonywać badania komputerowe wad postawy. Jak to będzie wyglądało?
E, tak, ponieważ mamy takie możliwości w naszym centrum, aby dokonywać obiektywnych, komputerowych, funkcjonalnych badań postawy ciała. Będziemy je wykonywać za pomocą specjalnego systemu cyfrowego. Nazwy nie mogę wymienić, ale rzeczywiście taki system jest dostępny. To jest jeden z topowych systemów, które funkcjonują na rynku. Na pewno takie, to co warto podkreślić, te badania dla uczestników Akademii będą bezpłatne, czyli jesteśmy w stanie, jeżeli tylko będzie taka wola i chęć rodziców i, i uczestników dzieci, żeby przebadać wszystkie te osoby, które będą zainteresowane. W ramach tego programu będziemy w stanie ocenić postawę, kręgosłup, tak dokonać analizy postawy ciała.
A czy w ramach projektu będą wykonywane jakieś działania mające uświadomić dzieciaki, dlaczego e, wady postawy są problemem, na przykład jakieś wykłady, prelekcje?
Tak, i takim wstępnym wykładem zaczynamy już, już dzisiaj. Ja powiedziałem, że spotykamy się troszkę wcześniej, uprzedzamy fakty, ale w dniu dzisiejszym, w godzinach popołudniowych odbędzie się pierwsze takie seminarium, można powiedzieć, wykłady, których pierwszy wykład będzie poświęcony właśnie zagadnieniom wad postawy, tego, dlaczego fizjoterapia jest ważna dla osób, które trenują, czy dla dzieci, które, które trenują. Natomiast drugą część tego spotkania, i tu uwaga, udało nam się zaprosić do współpracy psychologa sportowego również z górnej półki, panią magister Joannę Budzis z Warszawy, która jest psychologiem sportowym w tej chwili, prowadzi chyba trzy czy cztery kadry narodowe. Wcześniej była doskonałą zawodniczką, pływaczką, olimpijką, mistrzynią Europy. W związku z tym myślę, że są to no, kwalifikacje, które na pewno powodują to, że, że z jednej strony będzie zaciekawienie, a z drugiej strony jako profesjonalny psycholog będzie potrafiła przekazać bardzo istotne treści dla zawodników.
Czy to będzie stała współpraca z psychologiem?
Tak, chcemy zorganizować to w taki sposób, aby cyklicznie odbywały się spotkania ogólne w znaczeniu grupowe z, z psychologiem sportu. Natomiast jeżeli będzie takie zapotrzebowanie i zawodnicy, rodzice zgłoszą chęć konsultacji indywidualnych, wtedy postaramy się takie konsultacje również w jakiś sposób zorganizować.
E, dzisiaj MarkMed i K S Z O podpisują umowę i czy od razu, tak w skrócie powiem, przechodzicie do działania?
Znaczy przede wszystkim chciałem bardzo serdecznie podziękować i docenić wkład pracy pana prezesa Piotra Choraba, prezesa K S Z O, pana Andrzeja Szymańskiego, członka zarządu klubu K S Z O oraz dyrektora Akademii pana Tomasza Gorczyka. To są osoby, które bardzo mocno zaangażowały się w to, żeby ten program powstał i żebyśmy w, w, w ten sposób mogli zafunkcjonować. Natomiast cóż, podpisujemy dzisiaj umowę. To jest umowa pilotażowa, wstępna na trzy miesiące. Zobaczymy, jak ten program się rozwinie, w jaki sposób będzie przyjęty przez uczestników Akademii, przez rodziców. Jeżeli ta współpraca będzie się rozwijać, to oczywiście są plany, żeby ją kontynuować. Natomiast tak naprawdę podpisujemy dzisiaj, umowa wchodzi w życie z dniem jutrzejszym, także, czyli od dziewiętnastego, od dziewiętnastego marca te wszystkie elementy, o których rozmawialiśmy, będą dostępne dla uczestników, dla dzieciaków z Akademii K S Z O.
Ten temat przybliżyliśmy i na koniec naszej rozmowy, rozmowy poruszę jeszcze temat pana Józefa Różalskiego, naszego mastersa z Ostrowca Świętokrzyskiego, który może się pochwalić wielkimi wynikami na zawodach pływackich, nie tylko ogólnopolskich, ale też międzynarodowych. Pan Józef przygotowuje się do Mistrzostw Świata w Singapurze, które odbędą się w sierpniu. Na ten moment jakie działania wykonujecie, żeby zawodnik był w dobrej formie właśnie wtedy?
Bardzo dziękuję za to pytanie. Rzeczywiście pan Józef jest wizytówką w jakiś sposób naszej firmy i bardzo sobie cenimy to, że ma ochotę z nami współpracować i że nam zaufał po prostu w, w swoich przygotowaniach fizjoterapeutycznych do startów. Rzeczywiście w zeszłym roku były pewne problemy zdrowotne, no nie mogę tu mówić w szczegółach, ale rzeczywiście borykaliśmy się z kontuzjami, musieliśmy poprowadzić tą rehabilitację w zakrojony na szeroką skalę sposób. Ale jak pokazały pierwsze starty w Poznaniu, które były chyba tydzień temu, dwa tygodnie temu dokładnie, i wyniki, które pan Józef tam uzyskał, no pozwalają wierzyć w to, że forma na Singapur będzie dobra, tak?
A może pan zdradzić, co, nad czym aktualnie pracujecie?
E, powiem tak, dużo trenujemy na bieżni antygrawitacyjnej. To jest takie specjalne urządzenie, które pozwala e, ćwiczyć, trenować stawy głównie kończyn dolnych, e, ale w warunkach odciążenia. E, Także jest zachowany pełny fizjologiczny ruch. Można dzięki możliwościom tego urządzenia odpowiednio dawkować opór, jednocześnie z zachowaniem komfortu dla stawów, czyli nie ma kompresji na, nie ma kompresji na stawy, nie ma docisku czy ucisku w stawach. Dzięki temu zdecydowanie zmniejsza się kontuzyjność. Także tak to, tak to wygląda.
Panie doktorze, każde pytanie odhaczone. Także dziękuję za rozmowę. Widzimy się za, widzimy się za trzy miesiące podczas podsumowania pierwszej edycji, powiedzmy, projektu pomiędzy MarkMedem i K S Z O.
Bardzo serdecznie. <laughs> Bardzo panu dziękuję, bardzo dziękuję państwu.